Siema, siema, tu WeWoR!
Jolek!
A to kolejny odcinek Kanciastych Przygód. W zeszłym tygodniu nie było odcinka, ponieważ nie było mnie w domu. Ale już jestem, także odcinek jest. Dobrze. W tym odcinku mam niespodziankę i to ogromną.
A, nie wiem, tak to bym powiedział.
Aha, ha, i dobrze. Ty zaraz byś wygadał. Haha. Także idziemy na górę.
Chodzi ci o tę kolejkę, co chcesz zbudować, czy to...
<laughs> Olek, o coś innego, ale cicho siedź. Dobra. Nieważne. Zaraz zobaczycie sami. <laughs> Dzisiaj mam niezły humor, ale to później.
Mamy kapelę, no w skrócie.
Olek. Cicho siedź. Moje wysepki piękne. Ale to nie te wysepki chciałem wam pokazać. Jabłuszka mam. Tak, wiem.
Zachowujesz. Nie, dobra, <laughs> nieważne, nieważne.
Szukałem miejsca akurat na nowy domek, bo chcę zrobić, także znalazłem parę jabłuszek.
Po co?
No co? Żeby mieć. No nie, komputer, nie laguj się. I uwaga. Czekajcie, czekajcie, to jeszcze nie ten moment. Uwaga, uwaga. Tum.
Tak, jest, zrobił las.
Zrobiłem tą dużą wyspę.
Zapewne dziwi was, czemu on lata, ale...
Przecież wszyscy wiedzą, że mam wyspę Command Moda.
Że masz cheaty.
Wyspa wyszła fajnie, to drzewko robiłem sam, resztę to po prostu sadzałem sadzonki i te, no. No i używałem mączki kostnej, żeby to się powiększyło. Tutaj jeziorko, żeby... Znaczy, tutaj jest jeziorko i zasłonięte, żeby nie zamarzało, bo nie lubię, gdy mi woda zamarza.
A robiłeś siusiu, żeby szybciej rosło?
Co?
Robiłeś siusiu, żeby szybciej rosło?
Tak. <laughs> Ale dobra. W tym odcinku mam pewien pomysł.
Szkoda, że nie ma z nami już Krzyżyka.
Czemu?
Lubiałem go.
No ha, ha, ha.
Jak robił salto.
<laughs> Dobra, teraz idziemy do miejsca, w którym zaczynamy dzisiejszą przygodę.
Czyli, a, to tą jaskinię chcesz zwiedzać?
Jaką jaskinię?
A nie. No tam, gdzie chciałeś te tory na tej kolejce budować.
Widzimy się po przerwie. Jesteśmy?
Witam ponownie, przepraszam za usterki.
Nie, to nie były usterki, to po prostu było przejście.
Wiem.
A więc w dzisiejszym odcinku chciałbym się zająć budową czegoś nowego.
A mianowicie...
Mianowicie.
Ty chyba scenariusz znasz na pamięć, choć nie ma go.
Jak nie ma... Nie wiem.
A mianowicie... Widzicie te wysepki. Chcę pokierować tutaj tory i później tam. I w tej górze wykopać jakieś pomieszczenie.
Gospodarcze.
Nie wiem jeszcze jakie. Także Olek, nie komentuj, bo sam nie wiesz. Tutaj
Tutaj 512 mega się odzywa.
<laughs> jest moja farma, znaczy to jest miejsce, w której kminiłem farmę kaktusów, ale coś mi nie wyszła. <laughs> Dzisiaj mam po prostu świetny humor. Dobrze, kolejka by szła gdzieś.
<laughs> Jak kaktusy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam u twojej grzybiarni?
A nic ciekawego. Dobra, stąd by szła kolejka. I teraz... Super skok.
I teraz lagi.
Tak, 512 mega się odzywa.
Mój tekst za każde użycie 5 zł.
512 mega się używa, 512 mega się odzywa, 512 mega się odzywa.
Odliczam jeszcze odsetki, więc... Doliczam odsetki, więc lecisz mi już jakieś 5 dyszek.
A to już może zamilknę. And nothing else matters.
Tak, założyliśmy kapelę, powtarzam się.
No i nic więcej. <laughs>
Mieliśmy już pierwszą próbę za sobą i było zarąbiście, i było zarąbiście. Jeżeli będziecie to oglądać, to pozdrawiam Marcina, Mateusza, Magdę.
Dobrze, kończysz z tym
Tylko nie mamy nazwy jeszcze, ale to się wymyśli.
pyleniem.
Wejdę na Wikipedię i znajdę.
Growl and Roses.
Nie, debil. Znaczy nie, Dominik, nie. Mam pomysł, ale to później. Wejdziemy na Wikipedię, damy losowy artykuł i będziemy mieli nazwę.
Ha, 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 ha. Samemu się myśli nazwę. Uuu.
To chyba nie czytałeś nonsensopedii.
Czytałem, ale o innych rzeczach. Na przykład jak zabić pająka.
Kciukiem.
Nie, gdy widzisz go w kącie, bierzesz w kącie na suficie, bierzesz drabinę, bierzesz dezodorant i zapalniczkę, podpalasz go, później po czym uciekasz z chaty, bo masz pożar i jesz kanapkę z marmoladą.
Po czym uciekasz z chaty, bo masz pożar.
Bo wreszcie zabijesz pająka. Tak to szło. Też to czytałeś?
Nie.
Czekajcie, mam trochę kobla. Mam trochę kobla.
Posłuchałbym sobie piosenki.
Jak będę robił to co mam robić, to puszczę.
Może Nuba posłuchamy. Sorry, Numby. <laughs>
Jak będę się zajmował tym kopaniem, to puszczę pięknego soundtracka.
Pięknego straka, weź, to jest... To są... To, no, to jest ładne, ale...
Ale co?
Nie no, jest ładne.
Czekajcie, muszę wrócić się po kobla. Dobra, już przyniosłem materiał. Teraz robimy dalej. Pociągnę tutaj kolejeczkę. Ale taką superaśną. Co ty, Olek, na to? Zdechu.
Nie będę się odzywał.
Aha, <laughs> wiem, co chcesz powiedzieć. Idiota.
Kretyn.
Debil. Co za ułom.
Niedługo maturę piszemy.
<laughs> Ciekawe. A no fakt, w poniedziałek piszemy maturę. Zapomniałem o tym.
W podstawówce maturę, no co za debil.
W podstawówce, no. W przedszkolu chciałeś powiedzieć.
Mój twarzą śmierdzi.
Co za chłop. Ten odcinek jest chilloutowy.
<laughs> Jak mój kuzyn będzie to oglądał, nie? <laughs> Ja. Jak sobie coś wyobrażę, to... Znaczy, nie przypomnę, nie wyobrażę, tylko przypomnę.
Co, mianowicie?
Jak mój kuzyn ten coś wymyślił śmiesznego.
Kurde, głodny się robię. A jabłek nie będę żarł.
Jedz.
Nie, są zbyt cenne, żeby mnie tak zżarł.
Jabłuszka. Ojej, tak zjedz sobie, zduplikuj, spauzuj, zduplikuj i zjedz później.
Co mówisz? <laughs> Głupi jesteś, jakie duplikuj. Każdy wie, że mam cheaty.
No to daj duplikatę.
Nie, jabłuszka będę zdobywał naturalnie. Jak połowę materiałów.
Chciałeś powiedzieć, może ćwiartka.
To może 3/4.
To co, ćwiarteczkę poproszę.
LOL. Ale ze mnie głupek.
Idiota.
Debil. Noc jest!
I gonna run away, never say goodbye.
To czemu nie dasz na Peaceful? O, twoje duplikaty się pokazały.
Jakie to były śmieci.
Daj, daj, daj.
Daj, daj, daj.
Peacefula. Peacefula daj!
Nie, nie, nie.
Idiot. A na czym ty grasz w ogóle?
Ja na easy.
Ja!
Jo.
Zaczynasz bić rekordy.
Ale hardcore. Albo dobra, nie będę uciekał. Pokażę im, że jestem mężny, ale...
Ta, a oni już by do ciebie doszli.
Gdzie ja mam miecz? Where's my sword? Sorki, nie mogłem się powstrzymać.
Rzeczywiście wszystkie itemy sam pozdobywałeś.
Tylko na tą noc.
Tylko na tą noc!
Tylko na tą noc. Już nie mogę się doczekać nowego Minecrafta. Tyle o nim słyszałem ciekawych rzeczy, że po prostu masakra. To nowa aktualizacja. Zombie będą wyważać. A dobra, co ja mówię, co ja mówię?
Ja nie mogę się doczekać za 2 tygodnie.
Ja też.
Sobota. Jezu, co się będzie działo.
Masakra.
November Rain wymyślimy drugie.
Dokładnie. A później jeszcze Nothing Else Matters.
Trzecie.
Tak. I 55. Stairway to Heaven.
Ej, nie wyzywaj ich. <laughs>
Dobrze. Teraz przyspieszam filmik i zajmuję się
Budową.
kopaniem.
No, na razie coś takiego skminiłem. <laughs> I tu właśnie myślę, co by dalej tutaj zrobić. Olek, może jakaś propozycja? Bo ja nie wiem po prostu, co tu zrobić. Ogarnij się, chłopie. Dobra. Myślę, że mogę zacząć coś z tą kolejką rozkminiać. Ale kobla się zrobiło z tego kopa. Ło! Głodny jestem. A co mi tam? Jak cheaty to na maksa. Dobra. A, bo ja chyba coś zapomniałem wyłączyć. Jak to się pisało? Nie pamiętam. Ale dobra. Tutaj zrobię clean stone'a może. No i... Creeper! Dobra, chodźmy.
Aaaa! Dobrze. Znów krótka przerwa, idę po materiały. No dobrze, mam materiały. I to myślę, że będzie wyglądało gdzieś tak, powiedzmy. Materiałów mi się jeszcze trochę zostało, bo przetapiałem sobie tak na zapas, bo miałem co innego dzisiaj robić. Ale jednak stwierdziłem, że zrobię to, bo tak nagle mnie olśniło. A więc teraz zrobię to, a nie tamto. <laughs> Tak patrzę na zegarek i myślę, że chyba czas nadszedł na zakończenie odcinka. Mam jeszcze sprawy do załatwienia pewne, muszę się zająć jeszcze czymś. Także komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. No i bawcie się dobrze. Cześć, cześć i jeszcze raz cześć. Mohohoho.